Na, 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 Co?
E, Patryku! Tak chciałbym wrócić do domu!
Czy my jeszcze zobaczymy naszą balonkę piszczałkę?
Piszczałko! Piszczałka? Łap za sznurek!
Nie złapię cię!
Sorrenty! Za wolny jesteś!
E, SpongeBob?
Odetnij nas!
O, o, o.
No, to tego gryzmołka mamy z czaszencji.
Kupcie sobie SpongeBoba na pamiątkę! Możecie mieć w domu tego cieniasa! <laughs>
Nie potrafię tego zrozumieć. Skoczkowie z lądu lecą w dół. Czemu ja nie poleciałem w górę?
W Teksasie skoczkom olimpijskim pomaga w tym siła grawitacji, a więc tobie potrzeba jest antygrawitacja, by pójść w górę.
Antygrawitacja? Tak! Tak!
Ach, to brudasy śmieciarze gamonie, bezmyślne śmiecio wypluje takie...
Udaje mi się! Lecę w górę! Jestem pierwszą gąbką w historii! Ej, a gdzie jest powierzchnia?
Kubeł pomyj.
Ach, unoszę się w powietrzu, lot balonem, kolacja przy świecach i nasz hicior z wesela. To jest wieczór idealny.
Nie, to ty jesteś idealna. O takiej cudnej żonce inne widłonogi mogą tylko marzyć. Czekoladkę?
Nie powinnam.
A co se będziesz żałować?
Dziękuję, kochany. Tej randki nigdy nie zapomnę.
Oj tak, w dodatku ona dopiero się zaczyna. Dla ciebie, ukochana.
O, tango latino!
Hmm, coś mi tu nie gra.
Szczęśliwych urodzin.
Dla mnie?
Czy to nie wydaje się panu podejrzane?
Skalmar podejrzany nie trzyma świecy w urodzinowym torcie.
Niespodzianka!
Odłączenie!
Wybuch. Mój sekretny przepis!
Szczęśliwych urodzin, Krab!
Nie zapomnij o dodatkach, Plankton!
Dobra robota, SpongeBob!
O, mam!
Pożałujesz dnia swych urodzin, Krab! Zaraz wracam! O, na skorupiaki!
Co chcesz dzisiaj robić?
Nie wiem, a ty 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 co chcesz dzisiaj robić?
Już wiem, co chcę dzisiaj robić. Potrzebna mi kasa. No, a, o, o. Nie mam żadnej forsy. SpongeBob, ja chcę balona, naprawdę bardzo, bardzo go chcę. Bardzo, bardzo, bardzo.
Nie ma sprawy, Patryk. W Narodowym Banku SpongeBoba jest mnóstwo pieniędzy. No to za mną! O nie, jestem spłukany. Może pożyczymy trochę od Skalmara?
Czekaj, skoro możemy pożyczyć pieniądze, to może balon też możemy pożyczyć.
Tak, tak jak pan Krab.
To będzie tylko pożyczka.
Tak, pożyczanie jest w porządku, jeśli tylko oddamy, co pożyczymy, prawda?
Prawda?
Aaaa!
Ale fajnie!
Będziemy się świetnie bawić! Najpierw ucieczka z balonem!
Tak, a potem możemy iść z nim na plażę.
Tak! Z balonem możemy też pojeździć na rowerze, potem pójść nim do kina, do parku, na lody i na pizzę!
Na księżyc i do nieba i pod samochód i za śmietnik.
I do cukierni?
I do ogródka.
Do samolotu!
I na skałki.
I na wzgórza!
I na wieloryba.
Kochamy pożyczanie!
Kochamy pożyczanie!
On pękł.
Jak go teraz oddamy, SpongeBob?
Ja mam strzępki.
A ja powietrze!
Szybciej, musimy go złożyć! Zniszczyliśmy balon! Chyba jesteśmy złodziejami!
O nie! O nie!
Musimy się przyznać!
Przyznać się? Czyś ty stracił rozum? Masz pojęcie, co oni robią z takimi jak my? To nie jest jakieś zwykłe, malutkie oszustwo czy niewinne uprowadzenie! Ukradliśmy balon! I zamkną nas teraz na zawsze!
Masz rację, musimy się zachowywać całkiem normalnie.
Hej, hej,
Rety, uliczny teatr!
To nie działa!
Czołem! Hej, nie chcecie darmowych balonów? Dziś dzień darmowego balona!
Jaki cudowny widok!
Jaki widok?
A no tak, zapomniałem o chusteczce. Przepiękny widok?
Całkiem ładny, tylko że ja mam lęk wysokości.
O, sorry, Skalmar, już schodzimy.
Co? Nie! O, mamo! O, a, o tak, piękny widok.
Puść! Tak nie wolno, to nie fair.
Bardzo cię sorry, ale to moja knajpa i robię, co mi się chce. Ja wiem, że chcesz zdobyć kraboburgera, żeby mieć sobie przepis. Ha!
Zapłacisz mi za to, krab! Wzywam agentów od nieuczciwości!
SpongeBob do Sandy, możesz już nadlatywać.
E, SpongeBob, mam tu mały kłopot. Całe stado czekoladożernych muszli próbuje przegryźć balon. E, wynoś się, czekoladowy podżeraczu! Chyba się trochę spóźnię.
Nie! A co będzie z Patrykiem?
Ja! Zabierz go na diabelski młyn! Tam się spotkamy! Bez odbioru! Ja! Ruszać się, muszelki! Galop, przegrzebki!
Tak! Sandy wróciła! Uuu! Patrz, Patryk, już jest, już jest! Najlepszy walentynkowy prezent na całym świecie jest tuż za tobą!
Akurat!
No mówię ci, tam jest! Odwróć się, odwróć!
E, e.
Patryk, odwróć się tylko!
Chyba macie mnie za durnia.
Tak! Odwróć się!
Nie!
Odwróć się! Odwróć się!
Nigdy! Powiem to tylko raz i nie mam zamiaru się powtarzać, więc posłuchajcie! Nie zamierzam, słyszycie? Nie zamierzam się odwracać z jakiegokolwiek powodu, nigdy!
Siemka, Patryk!
Czołem, Sandy!
Życzymy wesołych walentynek, Patryk!
Jej! Jej! Moja walentynka! Hej, czy to jest prawdziwa czekolada?
Patryk, nie!
Och, SpongeBob, nie musiałeś mi niczego dawać.